Dzień dobry, zapraszam do mroźnego Wilna, gdzie zgodnie z wielokulturową tradycją niedawne katolickie święto Trzech Króli świętowano razem z prawosławnym Rożdżestwem, a wileńscy Polacy wciąż spotykają się na spotkaniach opłatkowych. Dzisiaj przypomnimy największe i najliczniejsze z tych spotkań, a także zabierzemy naszych widzów na noworoczny koncert zespołu pieśni i tańca Wilia. Zapraszam do Wilnoteki.
Trudno wyobrazić sobie dzisiaj święta bez spotkań opłatkowych, które są popularne w Polsce, ale na Litwie są w miarę nową tradycją, bo odrodziły się dopiero po upadku komunizmu. Wcześniej przez wiele dziesięcioleci były zamknięte w domach, ale dzięki temu przetrwały w tradycji rodzinnej. Ale największym spotkaniem jest oplatek Związku Polaków na Litwie, największej polskiej organizacji. Tegoroczne spotkanie opłatkowe ZPL nie było tak radosne jak w latach poprzednich, kiedy do rodaków na Litwie przyjeżdżało też sporo gości z Polski, bardzo często przedstawiciele polskich władz. Ważkie oskarżenie o nieuczciwe rozliczenie polskich dotacji przez prezesa ZPL Michała Mackiewicza położyły się cieniem na całą organizację, przede wszystkim jednak zdystansowały polskie władze wobec kierownictwa zarządu głównego ZPL.
Posłowie, prezesi, dyrektorzy, radni. Można wyeliminować człowieka jednego, drugiego, trzeciego, ale jako społeczność mamy wielką perspektywę.
W ciągu wielu lat spotkanie opłatkowe ZPL stało się jednym z ważniejszych spotkań rodaków z całej Litwy. Jest to w sumie jedyna regularna okazja do spotkania Polaków z Birż, Klajpedy, Laudy czy Kowieńszczyzny.
Co na takich spotkaniach jest najważniejsze? Oczywiście, żeby jeszcze raz uczyć się miłości do Boga, do człowieka, żeby uścisnąć rękę, żeby zobaczyć prosto w oczy, podziękować przede wszystkim.
Do kilkuset zebranych w Domu Polskim rodaków zwrócił się w liście prezes PiS Jarosław Kaczyński.
Zorganizowany przez Związek Polaków na Litwie. Niestety, z przyczyn ode mnie niezależnych. I choć wiemy, że zwyczaj dzielenia się opłatkiem nie jest praktyką wyłącznie polską, to używamy go za nasz domowy, swojski rytm, jednoczący rozsianych po całym świecie Polaków.
Jednym z gości tegorocznego spotkania opłatkowego w Domu Polskim był ojciec Tadeusz Rydzyk.
Tu się czuje serce.
Ja myślałem, że już praca się skończyła, że już teraz można odpocząć, Wigilię jeść, tylko od razu postanowienia noworoczne.
Wiarę w Pana Boga i miłość. Do Pana Boga, do ludzi, do ojczyzny, do kultury.
Zapraszam na
Pchajcie się i mówcie w Polsce o tym.
O was, bo to jest przykład. To, co robicie, to jest wielki przykład dla innych. To na przykład ta walka o polskość, o szkoły.
Wszystkiego najlepszego, wytrwałości, opieki boskiej w każdej chwili, na każdym kroku.
By dotrzeć na to coroczne świąteczne spotkanie w Domu Polskim, Polacy z dalszych zakątków Litwy pokonują czasem nawet kilkaset kilometrów. Dla osób z tych miejscowości, gdzie Polacy nie stanowią już większości i gdzie postępuje asymilacja i lituanizacja polskich środowisk, dla nich spotkanie w Wilnie ma szczególny wymiar. Jest powrotem do korzeni, języka, tradycji.
Jesteśmy z Druskiennik, a nas już tam tak mało zostało. I tą polskość staramy się podtrzymać, jak tylko możemy. Mam dwoje dzieci i postarałam się ich wychować tak, jak ja byłam wychowywana w domu przy swoich rodzicach. Boże Narodzenie, opłatek, biały stół, sianko pod ubrusem.
Jak na każdym spotkaniu opłatkowym, tak i w Domu Polskim nie mogło zabraknąć świątecznych potraw i oczywiście kolęd, tym razem w wykonaniu zespołu dziecięcego Wilenka.
Tematy polskiego szkolnictwa i litewskiej reformy finansowania edukacji zdominowały drugie największe polskie spotkanie opłatkowe, zorganizowane wspólnie w Liceum Adama Mickiewicza przez Akcję Wyborczą Polaków na Litwie, Związek Chrześcijańskich Rodzin i Polską Macierz Szkolną. Strajk nauczycieli oraz dymisja szefa resortu oświaty sprawiły, że edukacja stała się najbardziej gorącym tematem 2 miesiące przed wyborami samorządowymi na Litwie.
Dla polskich naszych placówek naprawdę to był dobry rok, nie zważając powiedzmy na te strajki. I odremontowane są placówki, duże inwestycje przyszły do placówek oświatowych.
Wiele rzeczy niezrobionych, co dotyczy jakości kształcenia. Myślę, że jest dużo trzeba pracować, zastanowić się, nie tylko sloganami mówić, że nam trzeba polepszyć, będziemy dążyli i tak dalej, tylko pomyśleć, jak to robić, w jaki sposób wykorzystać potencjał, który dzisiaj mamy. Nie wszystko zostało zrobione, ale to było związane również z tym, że walczyliśmy o zachowanie sieci szkół i myślę, że to zabrało największą część naszej energii.
Największymi problemami polskich szkół pozostaje malejąca liczba uczniów, rosnący brak nauczycieli przedmiotowców i podręczników oraz odpowiednich nowoczesnych programów nauczania, w tym języka litewskiego.
Dla szkół mniejszości narodowych to jest problem numer jeden, bo wraz z niskim poziomem nauczania języka litewskiego spadnie zaraz prestiż polskiej szkoły, bo będzie trudno nam konkurować przy dostawaniu się na wyższe studia i tak dalej.
W tym roku Litwę czekają potrójne wybory, po samorządowych także prezydenckie i do Europarlamentu. Przed świętami Polska Partia otrzymała propozycję dołączenia do koalicji rządzącej Litwą i objęcie jednego z trzech resortów, gdzie doszło do odwołania ministrów.
Sceptycznie patrzymy na wejście do koalicji. Na tym etapie mówimy nie, ale nie mówimy definitywnie nie, tak więc zobaczymy, jak będzie się rozwijała sytuacja. Aczkolwiek cieszy nas, że po raz kolejny zostaliśmy zaproszeni do koalicji rządzącej i to chyba dobrze świadczy o naszej renomie, o naszej pozycji.
W wyborach samorządowych Polska Partia wystawi swoje listy w 10 z 60 samorządów Litwy. W 7 samorządach Wileńszczyzny, także w stolicy Wilnie, Polacy zawalczą również o fotel mera. Całkiem odmienne spotkanie opłatkowe w autentycznej stajni, a raczej stadninie, zorganizowali członkowie klubu historycznego Garnizon Nowa Wilejka, nawiązującego do tradycji 13. Pułku Ulanów Wileńskich. Spotkali się oni całymi rodzinami w mundurach, przy sianie i koniach, które ponoć w noc wigilijną gadają sobie z ulanami.
To tradycja, która istnieje dzisiaj w wielu pułkach w Polsce, dokładnie w pułkach rekonstrukcji historycznej, nawet i w tym znanym, zaprzyjaźnionym nam Kieleckim Ochotniczym Pułku Kawalerii w Kielcach. <laughs> Skoro jazda konna nam nie jest obca, a koń jest to jak, powiedzmy tak, jak przyjaciel kolejny, postanowiliśmy, że warto i nam się przełamać kiedyś w stadninie, tam gdzie jest taka atmosfera stajenki, jak to też przy narodzinach Jezusa. A poza tym przed 100 laty majątku Pośpieszka zjechały się konne udziały samoobrony wileńskiej i właśnie uznane jest, że w Pośpieszce powstaje Pułk Ulanów Wileńskich. Ten pułk stacjonował w okresie międzywojennym w Wilejce, no to właśnie nasza organizacja się nazywa Garnizon Nowa Wilejka. I rekonstruujemy dzieje nie tylko kawalerii, ale też i piechoty, no ale dzisiaj to bardziej kawaleria jest.
Szerzej o obchodach setnej rocznicy wyzwolenia Wilna i działaniach samobrony wileńskiej opowiemy w jednej z kolejnych naszych audycji.
Ku chwale kawalerii!
Polscy lotnicy rozpoczęli kolejny dyżur bojowy w ramach natowskiej misji nadzoru przestrzeni powietrznej Litwy, Łotwy i Estonii. Państwa bałtyckie nie posiadają własnych myśliwców, dlatego poszczególni członkowie NATO patrolują niebo państw bałtyckich w ramach misji Baltic Air Policing. Polscy lotnicy na polskich myśliwcach biorą udział w tej misji po raz ósmy.
Polscy lotnicy z polskich kontyngentów Orlik stacjonują w bazie lotniczej w Szawlach, obecną ogółem 49., a polską 8. misję Baltic Air Policing Polacy przejęli od Belgów.
Tikrai džiugu, kad dabar būtent vyksta ta oro policijos misija dabar.
Polska jest najbardziej zaangażowanym uczestnikiem operacji Baltic Air Policing. Dobitnie wykazały to misje w 2017 roku, kiedy tuż obok granic Litwy trwały rosyjskie ćwiczenia wojenne Zapad, a polscy lotnicy bardzo wnikliwie i z ogromnym zacięciem strzegli przestrzeni powietrznej krajów bałtyckich.
Taipogi tikrai prisimenu oro policiją 2017 metų rudenį, kada vyko šalia mūsų sienos Zapad pratybos, tai vat buvo nelengvas laikotarpis, na ir tos ankstesnės oro policijos misijos.
Misja Baltic Air Policing trwa od wejścia państw bałtyckich do NATO w 2004 roku. Członkowie NATO wysyłają swoje samoloty na czteromiesięczne zmiany.
Ta misja polega na tym, że będziemy wykonywać nasze loty na misję Alfa, na misję Tango. Misje Alfa są misjami bojowymi, misje Tango są misjami treningowymi. Niemniej jednak jest to przechwytywanie statków powietrznych, kontrolowanie, co one niosą ze sobą, czy będą zagrażały bezpieczeństwu tych krajów.
Na Litwę już po raz drugi przyleciały polskie myśliwce F-16. Wcześniej bezpieczeństwa bałtyckiego nieba strzegły samoloty MiG-29. Każdorazowo do misji w ramach Baltic Air Policing polskie siły powietrzne wystawiają po 4 samoloty.
Ciągle jest ta bitwa pomiędzy pilotami, które samoloty są lepsze. Powiem to w ten sposób. Każdy z samolotów spełnia swoje wymagania i wszyscy piloci są dokładnie i bardzo dobrze wyszkoleni.
W ramach misji piloci również udzielają pomocy w sytuacjach awaryjnych.
Ta misja jest również przeznaczona do udzielania pomocy, na przykład cywilnym samolotom komunikacyjnym albo lekkim samolotom tak zwanego ogólnego lotnictwa. Jeżeli się coś dzieje, to samoloty dyżurne mogą być poderwane w powietrze, aby takiej załodze pomóc, na przykład odnaleźć się w przestrzeni powietrznej albo doprowadzić do lotniska.
W ramach polskiej misji na Litwie służbę będzie pełniło 130 osób. Są to lotnicy, inżynierowie, technicy, specjaliści od łączności czy logistyki. W pełni samodzielna jednostka do zadań bojowych i cywilnych. Polscy lotnicy na polskich myśliwcach F-16 będą bronili nieba Litwy, Łotwy, Estonii przez najbliższe 4 miesiące, 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę.
Dziś już trudno wyobrazić sobie okres świąteczny w Wilnie bez koncertu zespołu Wilia, który śpiewa i tańczy bez mała 65 lat. Tradycja noworocznych koncertów zrodziła się pół wieku temu, gdy, podobnie jak teraz, zbiegły się rocznicowe wspomnienia dwóch wielkich Wilnian.
To była idea pani Zofii i pana Chrzanowskiego. Pierwszy koncert to był Moniuszkowsko-Mickiewiczowski. Oni czytali poezję Mickiewicza, myśmy tańczyli Poloneza i Mazura do muzyki Moniuszki. Zostały przypomniane te pierwsze polonezy Wilii, warszawski polonez. Jasne, polonez ulański, bez tego nie mogło być koncertu.
Koncerty w rytmie poloneza i Mazura w czasach Związku Sowieckiego nabrały szczególnego wymiaru. Były okazją do świątecznego spotkania rodaków, a Boże Narodzenie jako święto religijne było wówczas zakazane. Przypominały też szlachecką tradycję, która nie była mile widziana przez komunistów.
Kontuszów my nie mieliśmy takich, jak ma teraz zespół. To była taka, to co mogliśmy tutaj uszyć, zrobić, to taka częściowa stylizacja była, więc może to nie wywoływało skojarzeń. A już ze strojem ulańskim nie na wszystkich świętach pieśni nam było pozwolone przejść przez miasto w stroju ulańskim, chociaż był tańczony polonez.
Dzięki noworocznym koncertom w repertuarze Wilii znalazło się aż kilkanaście polonezów i mazurów, ale po upadku komunizmu zmienił się także charakter świątecznych spotkań. Już od końca lat 80. są na nich śpiewane kolendy, jest to również okazja do podsumowania roku i występów całej wielopokoleniowej okazałości zespołu. Na scenie i na sali zwykle gromadzi się jedna wielka polska rodzina.
No przede wszystkim Wilia jest odmłodzona, to cieszy. Dużo jest młodzieży i to jest najważniejsze w tym wszystkim, że młodzież się garnie do kultury polskiej. No niby tak samo, ale zawsze inaczej. <laughs> I jako dla mnie, dla byłej tancerki to zawsze przeżycie wyjątkowe, bo czasem jest inna uprawa, nowe stroje, może nowe rozwiązanie jakieś choreograficzne. I zawsze ten zespół zachwyca.
To się nie nudzi podobnie jak się nie nudzi, kiedy słuchamy Mazurka Dąbrowskiego i widzimy unoszącą się flagę biało-czerwoną. To, ponieważ to nie jest jedynie ruch, nie jest jedynie rozrywka muzyczna, ale też taka doza patriotyzmu, doza dumy narodowej, że jesteśmy Polakami, że mamy taką spuściznę kulturową. To po prostu jako tak narodowo terapia, powiedzmy, albo lepiej powiem, narodowo witamina. To potrzebne dla nas też jako rozrywka, jako taki duch podniosły przed spotkaniem Nowego Roku i podtrzymanie dobrej kondycji patriotycznej.
Wilia to polskość, Wilia to tradycja, Wilia to utożsamienie siebie z tą ziemią, z tą kulturą, w której tutaj wyrastamy. No i Wilia to miłość.